Dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy film to film we współpracy. Odezwała się do mnie firma Magrami. Jest to dość nowa firma na rynku. Zajmuje się sprzedażą odlewek perfum oryginalnych. Ich asortyment może na razie nie jest za bardzo szeroki, natomiast właściciel jak najbardziej pracuje nad jego poszerzeniem, więc wkrótce możemy się spodziewać znacznego wzrostu asortymentu na stronie sklepu. Od razu powiem, że mam dla Was również kod rabatowy. Jeżeli zechcecie zrobić zakupy na tej stronie, to będzie mi również bardzo miło, ponieważ ja parę groszy też od razu uczciwie powiem, na tym zarobię. Oczywiście nie są to duże pieniądze, natomiast jak to się mówi, ziarnko do ziarnka zbierze się miarka. Wystarczy, że wpiszecie w miejscu właśnie przeznaczonym do tego kod ANNA. Uprawnia on do 10% zniżki. Nie działa tylko na produkty, które już są w promocji, już są przecenione, na wszystkie inne jak najbardziej zadziała i możecie sobie kupić dany zapach, który Wam się marzy albo który chcecie wypróbować 10% upustem. Myślę, że fajna, fajna okazja. Tam są te dekanty o różnych pojemnościach, więc można wybrać całkiem malutkie, a można wybrać już takie całkiem, całkiem spore, jeżeli chcemy dłużej potestować, bardziej dogłębnie dany zapach. Dostałam piękną paczuszkę, zgrabniutką taką oto tutaj. Mam narzędzie zbrodni i otwieramy sobie tutaj. No, nawet nie potrzebowałam nożyczek. Myślałam, że będę potrzebować, natomiast jest to zgrabnie zapakowane. I co w środku, słuchajcie, już widzę co w środku. Chyba dzieciom dam, dzieci się ucieszą. Już widzicie Haribo, Haribo, Haribo. Tak, malutka paczuszka Haribo, bardzo miły akcent. Ja zawsze lubię, kiedy właśnie marki dodają coś dodatkowo, wiecie, jakaś głupia krówka czy coś, zawsze jest mile. Ja tutaj mamy malutką paczuszkę z żelkami Haribo. No, dzieciaki będą w szoku, że taki fajny prezent. <laughs> Ja mam perfumy, one mają Haribo. Okej, zobaczcie, jak pięknie są popakowane próbki. Folia bąbelkowa, żeby zapobiec uszkodzeniom. No i piękna, piękna wstążeczka prezentowa. No od razu milej się patrzy na coś takiego. Wyciągnę resztę. Ja się umawiałam tutaj na kilka zapachów. Ale zobaczymy, co tam jest.
Dostajemy też w opakowaniu taki oto list, <laughs> wizytówkę bardziej. Drogi kliencie, dziękujemy za zakupy w naszym sklepie internetowym. Doceniamy Twoje zaufanie i wybór naszych produktów. Mamy nadzieję, że nasze odlewki przyniosą Ci wiele satysfakcji i radości. Jeszcze raz dziękujemy za zakupy i życzymy udanych doznań zapachowych. Przechodzimy do sedna sprawy. Odpakowuję pierwszą piękną paczuszkę, aż żal. <laughs> Dobra, i mamy tutaj dekant. Zobaczcie. Taki oto. Z naklejeczką. Odlewka przygotowana z Mugler Alien Goddess Supraflorale. No i tak wyglądają. To jest pojemność chyba 10 ml. Taki dekant. Dobrze, że jest właśnie ta naklejka z nazwą, bo jeżeli sama miałabym to robić, to szczerze mówiąc chyba by mi się nie chciało. A tak ktoś zrobił to za mnie i zawsze to jest na propsie. No dobrze, to jest zabezpieczone, nic tutaj nie pękło, nic się nie zadziało, super. Ok, ja wszystkie najpierw odpakuję i zaraz będziemy je sobie omawiać. Chyba zacznę właśnie od tego Aliena. Zawsze mnie interesował, wiecie? I trochę się bałam, że będzie bardzo podobny do tego klasycznego, który już mam, który lubię, ale muszę mieć humor i nastrój na taki mocny, killerowaty jaśmin. To może być trochę lżej i szczerze mówiąc żywię nadzieję, że tak jest. Ok, Alien Goddess Supraflorale. Psikam sobie, słuchajcie, na nadgarstek. Trochę psikania dzisiaj będzie. Mam nadzieję, że zniosę to wszystko. Mam doświadczenie, więc myślę, że poradzę sobie. Wiecie co? Wcale nie taki z niego alien. Nie powiedziałabym, że to jest zapach wybitnie podobny do klasyka, czego się troszkę obawiałam. No faktycznie jest kwiatowy, jest lekko słodki. Co w nutach znajdziemy? Opuncję, kwiat kaktusa, jaśmin, kocankę, bursztyn, piżmo i różę pustynną. Ciekawy jest to zapach i obawiam się, że wyląduje na mojej wishliście. Tutaj widzę bardzo dobre, przynajmniej zapowiedź bardzo dobrych parametrów, jakie ma klasyk, ale oprócz tego charakter zapachu jest taki, jak ja lubię. Jest trochę słodko, jest trochę kwiatowo, jest tak ciepło, przytulnie. Powiem szczerze, że im dłużej trwa ten zapach na skórze, tym bardziej wybija ta pewna doza klasyka, ale w dalszym ciągu jest go na tyle mało, że jestem w stanie zaakceptować drugą flaszkę w moich zbiorach i myślę, że to nastąpi. No, bardzo jestem zadowolona z tegoż oto gagatka. Kolejny, kolejny, kolejny. Bierzemy sobie AngelElixir. AngelElixir, słuchajcie, pod lupę.
Psikam na drugi nadgarstek. Potem pójdą w ślad za nimi chyba tutaj zgięcia łokci, bo już nie mam pomysłu. AngelElixir. Ja go testowałam bardzo pobieżnie w perfumeriach. Natomiast no, w dalszym ciągu chyba mam taki stosunek raczej na nie. Nie ma tej klasy, tej mocy, tego czegoś, co jest w klasyku. Klasyk to już jest zapach legenda, zapach, który przeszedł do... Już nie będę się tutaj obawiać użyć tego sformułowania, że zajął pewne określone miejsce w hierarchii zapachów. No nie pasuje mi. AngelElixir, jeżeli chodzi o nuty, to zawiera różowy pieprz, jaśmin, ylang ylang, drzewo sandałowe, kwiat pomarańczy, wanilię bourbon. Powinno być dobrze, jeżeli jest wanilia bourbon, to jest taka gęsta, taka zawiesista, ale słodka, intensywna wanilia. No nie czuję tu takiej, szczerze mówiąc. Amber Extreme. Jest tu coś sztucznego. Może ta molekuła tam Amber Extreme coś zepsuło ten zapach, coś poszło nie w tą stronę, w którą pójść powinno zdecydowanie. Brzmienie ma takie bardzo syntetyczne, przynajmniej w mojej opinii. I nie jest to zapach, który kupiłabym w pełnej pojemności. No nie, zdecydowanie nie. Więc mamy na razie 1 do 1. Kolejny to o, tutaj myślę, że może być dobrze. To jest Hermes TuttiTwilly. Popsikam go sobie właśnie w zgięciu łokcia. Troszkę damy mu odparować. Mocne, ostre uderzenie imbiru. Ale przyjemne. Ale przyjemne, złagodzone kwiatami jakby. Jest trochę zieloności, trochę cytrusów. Co jest w nutach? Liczi, kwiat imbiru, piżmo. Kurczę, ciekawy jest to zapach. Ja nie przepadam za zapachami Hermes, oprócz może żur, tego białego. Natomiast to jest bardzo dobrze. To jest chyba kolejny zapach, który mnie przekonał. I moc jest, słuchajcie, ten zapach ma moc. To nie jest jakiś taki zielony, wiecie, zwyklaczek w stylu, no nie wiem, popłuczyn, po herbatce, po zielonej herbatce. Nie piję tutaj do herbaty zielonej Elizabeth Arden, absolutnie. Proszę mnie źle nie zrozumieć. No jest ostrość tego imbiru, ale jest też właśnie jakaś taka Owocowość, to jest bardzo przyjemne, ale nie powiedziałabym, że to jest liczi, szczerze mówiąc. Zaskoczona jestem, że jest liczi. No ale skoro jest, no to jest. Ten imbir, no wyraźnie imbir i jakaś zieloność, jakieś akcenty zielone, takie zahaczające o cytrusowość w ogóle. Przyjemny, przyjemny zapach na wiosnę i na lato. No tutaj myślę, że też mocny pretendent do zagoszczenia w mojej kolekcji perfum obszernej. Dobra. No i mamy ostatniego, do którego, słuchajcie, nie wiem, czy kiedykolwiek się przekonam. Ja robiłam do niego tyle podejść, ale wiecie, jak to jest w perfumerii. Ja nie testowałam go, nigdy nie posiadałam takiej próbki, więc zobaczmy teraz. Pewnie nie wiecie jeszcze, o czym mówię, a mówię o Tom Ford BlackOrchid. Drugie zgięcie łokcia idzie w ruch. To jest zapach, pamiętam, że ciężki, wieczorowy, taki kwaśny mi się wydawał. No i nadal taki jest w zasadzie, taki ciemny, kojarzy mi się z ciemnością, z wieczorem, ale też w pewien sposób on jest taki seksowny, zmysłowy, taki mroczny lekko. Kojarzy mi się z takim ciężkim, grubym materiałem. No, ciekawy jest, ale czy zniosę go na dłuższą metę, to nie wiem. Mamy tu trufle, gardenię, czarną porzeczkę, ylang ylang, jaśmin, cytrus, orchideę, przyprawy, nuty owocowe, lotos, czekoladę, paczulę, wanilię, kadzidło, bursztyn, drzewo sandałowe. Tak między innymi, tam są jeszcze jakieś inne, ale no jest białokwiatowy. Jest białokwiatowy. Kadzidło też jest delikatnie wyczuwalne. Nie jest to kadzidło takie kościelne. Nie, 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 nie. Ono jest tak jakby, dziwnie zabrzmi to określenie, albo jakby zmieszane z akcentami drzewnymi, tak mocno wplecione w akordy drzewne. Że one jednak myślę, że przeważają w tym mariażu. No jest, on ma coś w sobie, ten zapach ma coś w sobie, ale zdecydowanie nie jest dla każdego. Jest mocny, jest killerowaty nawet. Migrenowcy myślę, że powinni uważać z nim. No jest ciekawy, nie za bardzo gourmandowy, wbrew temu, na co wskazywałyby nuty, które są wymienione. Czekolada, prawda, tutaj mamy trufla, jakieś przyprawy. No jest lekko przyprawowy też, tutaj się zgodzę. No jest to cięższy kaliber zdecydowanie. Jest interesujący. Ja bardzo się cieszę, że mam tak małą pojemność, bo no będę Myślę, że na specjalne okazje po prostu sobie go przypominać. Kto wie, może po czasie rzeczywiście między nami zaiskrzy na tyle, że w końcu nabędę swój flakon. Ja chciałam go naprawdę bardzo pokochać, tylko się skubany do tej pory nie daje. Zobaczymy, może teraz odpuści i w końcu się uda. No nic, na tę chwilę 4 zapachy zaprezentowałam. Na stronie znajdziecie oczywiście sporo różnych innych i męskich, i damskich, więc warto na nią zajrzeć. Adres strony to magrami.pl. Także zapraszam, być może nawet i do zakupów, jeżeli na coś się skusicie. Zawsze to fajnie, tak jak mówiłam, wypróbować jakąś małą pojemność, tak jak w moim przypadku na przykład właśnie ten Tom Ford, do którego podchodzę <laughs> jak pies do jeża. I być może znajdziecie coś, co zechcecie właśnie kupić w większej pojemności, w tym pięknym, już takim docelowym flakonie, <laughs> wiecie o co chodzi. Przypominam, kod rabatowy minus 10%, Anna działa na wszystkie produkty, które nie są przecenione. Także kto chce, zapraszam, kto nie chce, to nie. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia już wkrótce. Cześć.